Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj mam ze sobą hoję, o której wczoraj mówiłem. To jest ta, która wypuszcza pąki na szypułce kwiatowej, Hoya rosarioae. No i poza tym będzie ciekawostka hojowa jak zwykle. Zapraszam na odcinek. Tę hoję odkryto niedawno, bo w dwa tysiące siódmym roku, opisano w dwa tysiące dziewiątym, więc taka w miarę świeża. Przypomina trochę hoję obscurę, jeśli chodzi o przebarwianie się i generalnie o kształt liści, ale są bardziej podłużne. Jej kwiaty podobno przyjemnie pachną, może się o tym przekonam, chociaż nie wiem, bo znowu nią majtam tutaj przed kamerą, zamiast zostawić w spokoju, no ale trudno, nie będę się pieścił, najwyżej poczekam na trzecie pączki. No i jeśli chodzi o kolor liści, to tak jak mówiłem wcześniej, one się bardzo ładnie na słońcu przebarwiają, pod lampą również. Później robią się zielone, jak już jest tego słońca mniej. E, mają troszeczkę splash, ale naprawdę minimalny. Generalnie kształtem przypominają taką trochę bardziej wyciągniętą hoję obscurę. Ta hoja ma długie szypułki kwiatowe, no zobaczcie, jakie to jest długie. Hm. Kwiatki są dosyć drobne, ale podobno ładnie pachną, oby tak było. No może tym razem nie odpadną. Zobaczymy. Poprzednim razem wypuściła na tej samej szypułce pąki dosłownie chwilę po tym, jak ją posadziłem do keramzytu, to była sadzonka cięta. Teraz już ma mnóstwo korzeni. Na górze też tutaj widzę, że na, na górze są i na dole jest ich dużo i nawet wychodzą z tej doniczki. No, nie, o, no niestety. Hmm. Też będzie zabawa w przesadzanie, bo to też jest jeszcze z tych takich najgorszych doniczek z małymi dziurami. No trudno. Zobaczymy, <laughs> jak to pójdzie. Na razie się za to nie biorę. Może spróbuję ją zostawić w spokoju, niech zakwitnie, chociaż nie wiem, czy już po tym wyjęciu nie odpadną znowu te pąki. Zobaczymy. Bez wczucia, wiecie, jak ona tak chętnie kwitnie, to najwyżej następnym razem. <laughs> Zapomniałem dodać, że ta hoja występuje w naturze na Filipinach. To tyle. Dzisiejszy odcinek będzie trochę krótki, dlatego że mam w domu pacjenta źle znoszącego szczepienie na COVID, a poza tym mam jutro gości i muszę posprzątać, więc sorry, ale <laughs> nie mam więcej czasu. Teraz czas na hojową ciekawostkę. Dzisiejsza hojowa ciekawostka dotyczy samej nazwy hoi. Czemu ona się tak nazywa? Otóż została ona tak nazwana przez Roberta Browna na cześć jego przyjaciela Thomasa Hoya, który przez czterdzieści lat pełnił funkcję głównego ogrodnika w posiadłości, która znajduje się po drugiej stronie Tamizy, naprzeciwko Kew Gardens. Thomas Hoy był w tamtych czasach znaną postacią w świecie botaniki. Zajmował się głównie roślinami pochodzącymi z Australii, ale nie tylko. No i to tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o ciekawostkę, bo tak jak mówiłem, muszę iść sprzątać, więc trzymajcie za mnie kciuki. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia jutro w Hojowym Lutym.